Cześć, witam Was Mike w typach dnia. E, wczoraj nie udało się ich zrealizować, ale w zasadzie dostaliście typ na sobotę, który wszedł i znów jesteśmy na mm, fajnym plusie. Więc jeżeli chcecie, żeby było to regularnie, to łapka w górę, minimum pięćdziesiąt. Filmem, komentarzy, mam nadzieję, że coś w podobie. Ale okej, tak na poważnie, e, ostatni dzień, mm, ostatnie typowanie wyszło nam na plus. Y, dwa typy weszły, jeden nie wszedł. Wszedł typ od Gumisia na Olimpię. On rozegrał się wczoraj w sobotę. E, weszła też koszykówka od The Witchera. Znowu ja nie trafiłem, kurs około cztery na Saint Patrick w lidze irlandzkiej, ale jak sobie spojrzycie i śledzicie wszystko, to znowuż mogę się pochwalić, że dobrze poszło typowanie Cloud, na przykład parę niespodzianek na, na Sosnowskiego, którego stawiałem, bo jest bokserem i ten kurs pokazał kurs powyżej cztery, na Boro kurs powyżej bodajże trzy. W zasadzie nie wiem, większość chyba mi weszło, trzy czwarte tych typów weszła, może tam dwa, trzy nie weszły na Najmana, zwrot na Załęckiego, bo zrobił się, zmienił się rywal, więc nie jest tak źle, a w danym momencie, gdy nagrywam ten film, e, graliśmy na live na Telegramie, więc wbijajcie mocno na Telegram, a dlatego to już wam po prostu pokażę, bo obstawiamy tam też typy i dostajecie po prostu takie kupony od nas jak tu na Superbecie, gdzie jest grany Ajax. Widzicie, pokazuję to jeszcze przed, po siedem i pół, dlatego że ja oglądam ten mecz i Ajax naprawdę odrodził się i mam nadzieję, że dowiezie ten wynik, bo fajna kasa do wzięcia. I handicap plus jeden i pół w zasadzie już jest, już jest praktycznie wypłacalny, na przykład w cashu za jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent, ale to myślę, że wejdzie na luzie, bo mamy wynik dwa jeden do Ajaxu do przerwy. Ja nagrywam to w przerwie, żebyście typ, który zaraz otrzymacie na przykład od siatkarza i jeden z mojego wyszukiwania, żebyście zdążyli pograć. No i właśnie, a propos siatkarza, bo od niego będzie typ, to pokażę wam jedną sprawę, że naprawdę ten gość bardzo fajnie podchodzi tutaj do, do sprzedaży typów, bardzo transparentnie, uczciwie, pomocnie i już tutaj współpracuję z nim jakiś czas i myślę, że warto tą osobę tutaj polecić. Zobaczcie, Wcześniej była taka grupa, która na początku nawet była płatna, ale większość z ludzi oburzyło się po tej takiej zwanej, tak zwanej serii. No i siatkarz postanowił to dokończyć w zupełności za darmo. Osoby, które były, mogły grać to dalej, skończyć całość. Obiecał, że po prostu doprowadzi do momentu, gdzie wyjdzie na plus i zamknie temat. No większość osób to oczywiście olało, a w październiku zrobił sto dziewięć przecinek czterdzieści siedem. To po prostu świadczy, że jeżeli ktoś zna swoją wartość i wie, na jakiej podstawie typuje, to, to wtedy ten wynik prędzej czy później się pojawi. Tak zwana cierpliwość, tak jak wy pisaliście, że o, nie trafiłem tam ileś typów, to już nie typuj. Te rady naprawdę, one nie mają sensu. Nie chcę być po prostu niemiły, żeby ktoś nie pomyślał, że to taki gbur nagrywa czy coś, ale one nie mają sensu, bo jeżeli wie się, w co się po prostu brnie i, i jak się gra, mm, i jeżeli obiera się to w głównej mierze też na value betach czy na opłacalności, że mamy przewagę, to prędzej czy później to coś nam odda. Siatkarz to po prostu pokazał. Jeżeli chcecie, bo za moment będzie typ od siatkarza, jeżeli chcecie jeszcze wbić do niego na grupę V I P-owską, teraz żebym ja po prostu to znalazł, za moment wam sprawdzę. Muszę po prostu tutaj wyszukać w wyszukiwarce. Dobra, mam tą grupę, już zmienię ekran. Siatkarz V I P Live. Te live'y na naszym głównym Telegramie lądują i lecą po prostu od siatkarza. To też jest dla was za darmo. Siatkarz na razie prowadzi sprzedaż, sprzedaż typów pre, ale przed daje właśnie A K O, bardzo długi okres za darmo, live'y za darmo, możecie po prostu śledzić i patrzeć, jak to wygląda. Oczywiście w dłuższej perspektywie są podliczenia, e, zainteresowane spore, więc ja mogę naprawdę tego typera z czystym sumieniem polecić ze względu na jego ultra uczciwe podejście i naprawdę martwi się o klientów, którzy nawet go wyzywają. Brnąć, yy, brnąć w serwis na przykład, który <laughs> ja już znając z doświadczenia wiem, że nie ma sensu, bo mało kto to będzie po prostu grał, ale on to zrobił i odbił. Za to należą się moim zdaniem brawa. Oczywiście wbijajcie na nasz Telegram, tutaj będziecie doda- dostawali właśnie mm, i propozycje siatkarza, jeżeli on będzie pamiętał, żeby tu wrzucać. O nas ze skanerów takie rzeczy, które na przykład ja oglądam, czy no różne mm, rzeczy z Airbola i tak dalej. Więc y, metodą wstępu wam przekazałem mniej więcej, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. E, przy okazji na szybko zróbmy sobie konkurs. Dzisiejszy wieczór, typowanie Marsylia-Lyon. W komentarzu dajcie wynik i ewentualnie strzelców. Tutaj też Lyon w mega kryzysie jak Ajax może się odrodzi, kto wie, nigdy nic nie wiadomo, przecież piłkarzy tam nie brakuje klasowych, tutaj chodzi o coś innego. piętnaście złotych, trzy razy taki freebet do L V Beta. W ostatnim konkursie w meczu Barcelona Real rozdane trzy freebety. I tutaj też trzymamy do rozdania, kto po prostu trafi, kto będzie najbliżej podając po prostu strzelców. Zgarnie to, jak chcecie spróbować L V Beta i wyrobić sobie zdanie, no to wbijajcie z naszego linka, mamy coś za to, możecie otrzymać miesiąc na przykład na grupie Single lub A K O. E, więc dawajcie po prostu nam znać, a my już przechodzimy stricte do typów. E, I tak, wspomniałem wam właśnie o siatkarzu. Siatkarz ma dość długą już historię, znaczy może nie taką długą jak niektórzy, ale dość dużo też meczy właśnie na Telegramie i daje za darmo. No i miał też przerwę w typowaniu, więc na razie jest trzynaście procent widoczne, ale tutaj miał dwadzieścia osiem i osiemnaście, więc ten, ten yield jest taki mm, sporo wyższy. E, a poza tym serwis doczeka się w końcu dodawania większej liczby opcji i linii i będziemy mogli tutaj takiego typera śledzić z wielu horyzontów, na przykład poprzez Profilako, e, dojdą też live'y. Myślę, że do końca roku będzie to mm, zrobione. Wiem, wiem, powtarzam to, ale wierzę w to i jak się wezmę, to tak będzie. Typ dla Was na dziś, nie sugerujcie się tym na piętnastą, bo nie zdążycie go pograć. O godzinie siedemnastej Hypo Tirol Innsbruck Lavela, czyli siatkówka Austria. O Innsbruck po mieście wnioskuję, więc jeden osiem to jest propozycja do Was od siatkarza, a to jest propozycja dla Was ode mnie. N B A oczywiście ja tam lubię, ale nie znam się za bardzo na N B A, bo jest w nocy i nie oglądam. Przeczytałem, że właśnie Davis w ostatnim meczu chyba wrzucił trzydzieści punktów. Sacramento nie bardzo ma kto właśnie go pokryć do jego warunków fizycznych. No a właśnie gość, który pisał tą analizę, dość fajnie tutaj ubrał to w słowo, dał argumenty. No i tutaj linia jest dwadzieścia trzy i pół, jeden przecinek dziewięćdziesiąt, więc myślę, że ma szansę powodzenia. Patrząc, estymuję w okolicach dwudziestu siedmiu, dwudziestu sześciu, dwudziestu ośmiu punktów, a mamy tutaj dwadzieścia trzy i pół. E, czy to się wydarzy? No zobaczymy. Mecz na pewno mm, ciekawy e, i Davis powinien rzucić powyżej dwadzieścia trzy i pół. Jeżeli macie ochotę, to grajcie. Jeżeli wam się podoba seria, to zostawcie łapkę w górę, e, no i komentarz, a będziemy robić to dalej. Przypominam, raz byliśmy tylko na minusie, a nagrywam tą serię chyba już, nie wiem, z dziesięć dni i większość razy z typów łączonych wszystkich i ode mnie, i od typerów jesteśmy na plusie, a typerzy z portalu podziemne typy kropka p l pomylili się tylko dwa razy na dwadzieścia typów. Więc warto. Trzymamy kciuki za Ajax i oby było zielono. Powodzenia, cześć.